Ja pierdolę.
Siemaneczko, z tej strony enekx, a dzisiaj sobie zagramy w M T A.
Już, już, zacząłeś?
Tak, zacząłem, już możesz się przywitać.
I siema. Jeździmy premierem, który zapieprza dwieście osiemdziesiąt dziewięć.
Tak. E, Chcesz posłuchać tego, co będę miał do powiedzenia, czy po prostu sobie będę jeździł i gadał?
Tak, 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 tak. To słychać. A ja się już.
Dobra, to tak. Y, chciałbym dzisiaj się spłakać na odcinku, tak, będzie to płakane kurwa dużo, o tym, co się odjebało z OneGame, czemu jest zmieniona nazwa i czemu mnie nie ma w projekcie. Y, tutaj pan Szefuncio mi pożyczył samochód, więc jest moim sponsorem. Y, możecie mu wpłacać pieniądze na konto płatnego. <laughs> Dobra, ogólnie to y, prosta sytuacja. Kurwa. Ja pierdolę, no nie.
Stój, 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 nie, stój. Wladimir. Wladimir.
Co to było?
Nagrywamy.
O.
Nagrywamy.
Co nagrywacie?
Depa. No, enekx nagrywa. Jak się spłakał, bo ci, bo ku, kochaś go wychujał na serwer.
Czekaj, powtórz, bo debil się.
Kochaś, kochaś go wychujał na serwer. I nagrywamy.
W sensie.
No na sensie, że odebrał mu projekt menadżera, F T P, wszystko.
No to nieźle.
Nawet na duty nie może iść.
A, ten, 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 on... Majer jakiś tak.
Tak, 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 tak. Ten, on zmienił nazwę. Dobra, daj, daj nam nagrać. I przekaż tam innym, że my nagrywamy, żeby nam nie przeszkadzali.
Spoko.
Dobra, dobra. Go. Widzisz, będzie się dogadać to kurwa.
<laughs> Dobra. Y, No i ogólnie to była taka sytuacja, że miałem sobie OneGame'a, stworzyłem ten projekt razem z nieznajomym sześć dziewięć.
Dobra.
Y, No i projekt y, miał być postawiony, ale no niestety nie wyszło, więc była wielka drama z nieznajomym, bo go wyjebałem. On tam już coś mi straszył, ale w końcu wyszło na to, że no y, nic nie wydał i został wyje-, został wy-, chciał mnie po prostu wychujać, z-, bo wydał trzy dychy, a chciał, żebym, żebym mu dał pięć, kurwa. Y, w ogóle nie wiem, na co wydał te trzy dychy, bo hostingu nie dostałem ani nic. No dobra, później to była taka sprawa, że kochaś pomyślał sobie, że no, y, postawi mi hosting, będzie dobrze, był V Projekt Managerem, projekt się zaczął rozwijać, no i już przy, przed startem dosłownie dałem mu projekt managera. Y, no i serwer sobie stał, y, później te trzy cztery dni sobie stał, potem była pierwsza wywalka chyba w trz-, piątym dniu. No dobra, naprawiliśmy, y, ale już w szóstym dniu zaczęło się dziać coś dziwnego, mianowicie, y, kochaś sobie zaczął gadać z mamą, no dobra, niby normalnie, y, ale no pomy-, zamiast, kochaś sobie pomyślał, że zmieni nazwę, tylko że zamiast zmienić nazwę Discorda, to zaczął zmieniać Discorda kurwa na swojego całkowicie. Po co? Nie mam pojęcia, ale już wtedy czułem, że coś jest nie tak.
No i siódmego dnia, czyli teraz, to jest chyba siódmy dzień, nie kojarzę, może coś pomyliłem. Czyli ostatni dzień yy, yy, serwera, bo teraz serwer się nazywa Five Life, został w tym momencie wyjebany przez Kacpra, X D D, Pakusa yy, i Mejza, jeszcze tam kogoś, chyba Pakusa, nie wiem. Yy, I zostałem oskarżony o podanie pasów do F T P, a nie miałem duty, nie miałem serwer projekta, nie miałem kurwa panelu. Kogoś się mnie zapytał, czy mam panel. Powiedziałem mu, że mam, pięć sekund już panelu kurwa nie miałem. Yy, I zaczęli mnie kurwa, zaczął mnie wyzywać, że podałem hasła do serwer projekta, a sam ich nie miałem, bo zmieniali hasła. No, myślałem, że dostanę, ale żebyś kurwa Pakusowi dali administratora, a mi kurwa nie dali projekt menedżera przez trzy godziny. No to takie trochę mech. No i zostałem wyjebany z projektu ogólnie za to, że podałem hasła do serwer projekta, który a sam serwer projekta nie miałem. Yy, nie umiem głupiej rangi nawet nadać na serwer projekcie. Nie miałem duty. Nie miałem panelu. Jedyne co to sobie jeździłem, nawet głupiego paliwa nie mogłem zatankować. Yy, no więc taka była sytuacja. Kurwa, o nie, proszę. Ja pierdolę.
Ręczny. Odpuszczaj. Pisz report. Jak sygnał to wypuszczaj.
Jak myślisz, co o tej sytuacji myślisz? Jest to legit?
Nie. Legit, że ci wychują na, na hosting? Nie. Ogólnie miałem stąd z tego serwera odejść, bo policjant
No ale no kurwa, no widzisz jak...
Siema. O, już tak. Siema. Wejdź na ostatni dobu. Nie możesz.
Widzicie, no kurwa, to jest tak, stworzyłem serwer z Kochasiem, jeszcze on mówi, że jak go, jak on mnie mógł wychujać na kurwa jego hosting, no ale kurwa ja go przyjąłem, nie?
Tak, tak, tak. Darmowe naprawienie.
Ja zacząłem ten projekt.
O kurwa.
To jest no takie średnie według mnie i no... Teraz w ogóle nie rozumiem polityki jego, bo zrobiłem mu kurwa maperów mu dałem, dałem mu skrypterów, postawiłem mu wszystko na tacy, dałem kurwa projekt, no a mnie wyjebał.
czterdzieści. Dobra, ale wstrzymałeś to, czy...
Co?
Ty to wstrzymałeś, czy dalej się nagrywa?
Co trzymałem?
No, dobra.
Nie, no dalej się nagrywa, nie? Najwyżej sobie potnę później.
Dobra.
No ale no kurwa, no dałem, wiesz, no dałem mu maperów, dałem mu skrypterów, dałem mu kurwa projekt, nazwę.
Dobra.
Wszystko na tacy podałem, nawet mu kurwa to wyreklamowałem. Ale no kurwa wyjebał mnie i teraz jest tam czterech kurwa menedżerów. Przecież to będą takie kłótnie.
Nawet głupie, kurde, mapy ma. Znaczy no już do tego się nie pruję, no ale no... Dałem mu taki pomysł, który zaczął wychodzić, że no raczej albo go wykorzysta, albo się pokłócą i chuj z tego będzie, bo a mama zabezpieczył tak zajebiście serwer, że się włamali kurwa na niego. No i chyba to tyle z tej historii. Dobra, więc no... Możecie mi wierzyć, możecie, nie?
Ale zabrał skryterów ze sobą, czy nie?
Yy, wyjebał kującego, chyba Korala wyjebał yy, i jedyny kto ze skrypterów został to jest chyba Amama i Szymon.
I Szymon.
Yy, kującego na pewno wywalił, bo, bo stanął po mojej stronie, bo on prosił się kurwa cztery dni, żeby dostać dostęp do subkonta i nie dostał go. A wcześniej miał, ja mu dałem dostęp i robił robotę. Więc no... Tak.
Powiem tak. Na swoim serwerze połowa, połowa skrypterów dawała sobie hajs i broń i auta.
Mm. No ale no...
No tak.
Nie, no ale widzisz, no to jest takie, że postawiłem mu wszystko, jedyne co to hostingu nie miałem. Gdybym miał hosting, gdyby mnie było stać, to bym sam go postawił. Nawet miałem plany, żeby Wodzina nie poprosić u mnie, żeby postawił hosting i na szybko wyjebać Kochasia, bo już wiedziałem, że coś jest nie tak.
Hosting kosztuje pięć dych. No ile hosting kosztuje? No nie wiem. pięć dych?
Hosting kosztuje dwie dychy co miesiąc. Na trzydzieści osób.
O fu.
Ale ja nie mam kasy, no nie, jakbym miał, to bym postawił, ale... No miałem plany, żeby na szybko yy, wziąć Wodzina. Yy, liczyłem, że jeszcze zostanę w tym projekcie i miałem wziąć Wodzina, po prostu, że dawał mi kasę, wyjebać na szybko Kochasia, postawić swoją pakę i tyle. No tylko, że wtedy się bałem, że właśnie no między innymi a mama się na mnie wkurwi i mi serwer wyjebie, bo dla niego powiem to raczej nie jest. No, no ale wyszło jak wyszło, ja zostałem wyjebany, nie, nawet zapisu paczki nie dostałem.
Ogólnie to jest coś takiego śmiesznego, <laughs> że jak mama jest w projekcie, zabił ponad pięćdziesiąt milionów backdoorów, jak go wyrzucą.
No tak, no nie wiem po co oni go w ogóle dodają. Po co robić czterech menedżerów? Na chuj tyle. Przecież to jest taki rozpierdol będzie.
A ty jeszcze na ten OneGame wysłałeś tam, żeby wchodzić. No.
No wysłałem, bo no... Myślałem, że to jeszcze wytrzyma trochę, że sobie tam posiedzę, kurwa. Nawet odcinka nie zdążyłem nagrać z tego serwera, bo co, albo ciągle się coś działo, albo kurwa nie miałem duty.
Nagrałem jeden odcinek i to był z OneGame i nagle kogoś sobie pomyślał, że zmieniamy nazwę, kurwa, to miałem drugi raz nagrywać.
Osiem, osiem, osiem osób. Osiem osób grało przecież zawsze, codziennie. Ja tam widziałem.
Gdzie kurwa dwadzieścia było?
No dwadzieścia, no. No to nie wiem, no.
No ale no widzisz, ja nie zdążyłem nagrać żadnego odcinka. Nagrałem odcinek z OneGame'a, to przyszedł kochaś, powiedział, zmieniamy nazwę. Tylko czemu on zmienił całego Discorda zamiast zmieniać nazwę na Discordzie? A dlaczego zmienił, żeby mieć kurwa swojego?
Powiem tak, powiem tak, powiem tak. Jakbyś płacił pieniądze jakieś, tam powyżej pięćdziesięciu złotych, to jeszcze szybciej by cię wychują. <laughs> Taka prawda.
No widzisz, no kurwa, dałem mu projekt, a on mnie wyjebał z niego za to, że... Nawet nie wiem kurwa za co.
No trudno, no, jak to nagrywasz?
On wszystkim, on wszystkich, on, mam, jest dosłownie screen, piszą, piszą do mnie chłopy, że jest screen, że niby podałem kurwa hasło do serwer projekta, ale ja sam go kurwa nie miałem.
Nie. We, weź, stań, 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 stań. Weby, bo nagrywamy.
A, zauważyłem.
We. No.
<laughs> S, kurwa.
<laughs> Dobra, jest. enekx musi być kierowcą, jak uciekamy z banku.
<laughs> Ej właśnie, jakbym uciekał z banku i bym powiedział nagrywam odcinek, to by mnie puścili?
<laughs>
Ej, to jest dobre pytanie.
Myślę, żebyś miał list gończy.
Nie no, spróbuję jeszcze dzisiaj to wrzucić, nie?
A ty jeszcze to nagrywasz, czy nie?
No, za chwilę będę kończył.
I pozdrawiam nisko, aż po same kule, niżej nie mogę, bo się wypierdolę. I ufam to C J. I jak napiszecie w komentarzu ufam, hashtag ufam to C J, to enekx wam da serduszko.
Dokładnie, dam wam serduszko, nawet y, odpowiem.
Ała. Ja też.
Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć.
Brawa.